Wszyscy się śpieszą, nie wiedzą czemu. Tacy zajęci, nie mają czasu na to, nie mają czasu na siłkę, nie mają czasu zjeść zdrowo. Oszukujemy siebie, że mamy jakiś cel w życiu. Iść do jakichś biurowców betonowych, szklanych, siedzimy tam. Era internetu, gdzie te notyfikacje cały czas, natychmiastowa gratyfikacja. Wszystko natychmiastowe. Kiedyś cały czas byłem w pośpiechu. Wstawałem rano. Szybko myj zęby, tego. Nawet nie miałem spotkania w biurze. Tylko się tak oszukiwałem, żeby mieć jakiś taki mikrocel w życiu, żeby nie myśleć o tym, co ja naprawdę powinienem robić swoim czasem. Te lata mijają, ale ten czas szybko mija. Wiesz czemu, bro? Bo ty nic ciekawego nie robisz, tylko to samo nawijasz co tydzień. Bierzesz kilka tygodni wakacji, czekasz na emeryturę, ona nadchodzi, przez siedzenie całe życie ledwo funkcjonujesz fizycznie i co z tego? Kończy się swoje życie. Nie róbcie tego. 1/3 życia spędzamy tam, przechodzimy na jakąś emeryturę. I niby wtedy mamy żyć. A czemu nie teraz? Co z młodością? Przepada, starzejemy się. Za 60 lat nie będę tak skakał, czy 30 lat. Przypomnij sobie, jak to było przed internetem. Jak to było mieć uwagę, tak żeby można było przeczytać jedną książkę dziennie. Kiedy wychodziłeś na zewnątrz, na rower i gubiłeś się. Poczucia przygody. Kiedy to było naturalne. Ludzie nie umieją się nudzić. Nie umieją spędzać czasu z samym sobą w ciszy. Zapomnieli, co to jest. Muszą cały czas sobie tą małpią głowę zajmować Facebookiem, Instagramem. Zawsze sobie można wypełniać swój czas. Żeby unikać tych trudniejszych pytań, o co naprawdę chodzi w życiu, gdzie ja powinienem teraz być, może powinienem mieszkać w innym kraju, coś innego zrobić, rzucić tą pracę, której nienawidzę. Wszyscy jesteśmy zagubieni, wszyscy wiemy, że możemy w lepszym miejscu żyć, ale kurde, mało kto się odważy rzucić wszystko i uciec w dzicz. Bądźcie wolni, dążcie do tego, to jest najpiękniejszy cel w życiu, jeden z. To wtedy naprawdę nic nas nie powstrzyma i lecimy po swoje w ten sposób. Teraźniejszość, tak się mówi? The power of now.